Arsenal dwa, Tottenham dwa i trzeba przyznać otwarcie, sto dziewięćdziesiąte czwarte derby północnego Londynu absolutnie nas nie rozczarowały, ale właśnie pytanie, kto może być po nich bardziej zadowolony? Wydaje się, że nie ma takiej strony, jak mówi prezes Zbigniew Boniek, lepiej dwóch rannych niż jeden zabity, liga na pewno będzie ciekawsza, ale w tym filmie pogadamy sobie o tym, jakie powody do zmartwień może potencjalnie mieć Mikel Arteta, bo przynajmniej dla mnie kilka takich elementów jest właśnie, z których potencjalnie można być niezadowolonym po tych derbach z perspektywy Arsenalu. Zapraszam. Przede wszystkim, żeby było jasne, Arsenal zagrał naprawdę całkiem niezły mecz, natomiast jest kilka elementów, które dla mnie przynajmniej są martwiące w skali długofalowej. I tutaj przede wszystkim mówię na przykład o kwestii tego, gdzie był rozgrywany ten mecz. Mianowicie wiadomo, w północnym Londynie, no bo to derby północnego Londynu, natomiast kwestia jest taka, że to było spotkanie na The Emirates. Ostatnie trzydzieści meczów na Arsenalu ogólnie, czy to na The Emirates, czy to na Highbury jeszcze wcześniej z perspektywy Tottenhamu, to jest tylko jedno zwycięstwo i tak naprawdę widać, że mają z tym problem piłkarze, czy to Ange'a Postecoglou teraz, ale też wcześniej Jose Mourinho głównie, także Antonio Conte, Mauricio Pochettino i tak dalej, i tak dalej. Tutaj akurat Tottenham był dosyć odważny, nawet był bardzo odważny, bo pressing Arsenalu w pierwszej części spotkania był naprawdę imponujący, natomiast od początku poprzedniego sezonu zespół Mikela Artety zachował w Premier League piętnaście czystych kont, całkiem niezły wynik, umówmy się, że jest to naprawdę dobry rezultat, natomiast uwaga, aż dwanaście to są spotkania na zero z tyłu na wyjeździe i tutaj mamy tak naprawdę odwrócenie tej teoretycznie stereotypowej właśnie prawidłowej proporcji, mianowicie mecze u siebie powinny być no właśnie z zasady łatwiejsze, aniżeli na wyjeździe, a tutaj Arsenal mimo wszystko, nawet jeśli jest to spotkanie domowe, znów nie jest w stanie zachować czystego konta i wiadomo, że być może czepiam się troszkę aż tak za bardzo, no bo faktem jest, że drużyna Ange'a Postecoglou w każdym z tych meczów w tym sezonie, który rozegrała, strzelała minimum dwie bramki, także właśnie w tych derbach, gdzie przypominam, zakończyło się to remisem dwa do dwóch po dublecie Heung-mina Sona oraz po bramce samobójczej Cristiana Romero i bramce z rzutu karnego Bukayo Saki. Nie zmienia to jednak faktu, że ogólnie Arsenal był bardzo niedokładny, był chimeryczny i mam wrażenie, że mimo wszystko znów widzimy takie spotkania na The Emirates. To jest coś, co po prostu jest martwiące właśnie w perspektywie długofalowej, no bo nawet patrząc na mecze przed swoją publicznością w tym sezonie, Arsenal znów mam wrażenie, że ma takie spotkanie szalone, ma spotkanie, które na pewno sprawia, że kibice wychodzą z rumieńcami na twarzy, bo czy to spotkanie z Nottingham Forest, które miało bardzo nerwową końcówkę, czy to z Fulham, gdzie był remis także po gonieniu tak naprawdę rezultatu przez całe spotkanie, czy to mecz z Manchester United przed przerwą na reprezentacji, który także rozstrzygnął się w, koń- w końcówce. Chciałbym zobaczyć jakiś mecz Arsenalu, gdzie oni grają u siebie i powiedzmy wygrywają tak całkiem komfortowo trzy zero po nudnym spotkaniu. Wiadomo, Tottenham wysoko zawiesił poprzeczkę, ale dla mnie przynajmniej to jest jeden taki właśnie minus po tym meczu, ale są jeszcze większe. I to, że tutaj mówię o braku dokładności, to jest jedna sprawa, bo nawet nie chodzi mi o właśnie stratę tych dwóch bramek, to że niecelnie na przykład kilka razy zagrywał William Saliba, co dla mnie przynajmniej jest niezrozumiałe, że piłkarz, który ma taki potencjał, który także ma taką klasę i który jest tak dobry, popełnia tak proste błędy jak momentami w wyprowadzeniu piłki właśnie Francuz w tym spotkaniu. To jest jedna rzecz. Natomiast drugim faktem jest mimo wszystko kwestia dokładności, kiedy mówimy o tej fazie finalnej, bo Arsenal, tak jak mówiłem zresztą w tym poprzednim segmencie, naprawdę świetnie wszedł w to spotkanie, bardzo dobrze wyglądała zwłaszcza prawa flanka w tych pierwszych trzydziestu czterdziestu minutach, kiedy także Bukayo Saka zaliczył najwięcej kontaktów z piłką właśnie ze wszystkich piłkarzy na boisku w tych otwierających trzydziestu minutach. Ogólnie rzecz ujmując, Arsenal strzelił jedną bramkę i wydawało się, że będzie dążył do kolejnych. Pressing, tak jak mówiłem, stał na bardzo wysokim poziomie. Tottenham wciąż grał swoje, wciąż próbował budować akcję od tyłu, ale też Mikel Arteta mądrze dostosował swój pressing, ustawienie swojego zespołu właśnie do tego, co zaproponował Tottenham, czyli przesunął Fabio Vieira nieco wyżej. Nie zmienia to jednak faktu, że jest szansa na dwa zero Gabriela Jesusa. Czy to by zamknęło mecz? Prawdę mówiąc, nie wiem, natomiast odnoszę wrażenie, że w takich sytuacjach po prostu musisz być killerem. Nie był killerem Gabriel Jesus, nigdy zresztą nim pewnie nie będzie, no bo faktem jest, że od jego debiutu żaden inny piłkarz w Premier League nie przestrzelił takiej liczby expected goals jak właśnie Brazylijczyk. Natomiast także nie tylko mówię tutaj o tej sytuacji, którą zmarnował Jesus po świetnym pressingu na Jamesa Maddisona, za pracę bez piłki jak najbardziej Brazylijczyka warto pochwalić, ale też między innymi dziewięćdziesiąt osiem bodajże sekund, tyle dzieliło moment zdobycia bramki na dwa do jednego przez Bukayo Sakę, przez cały Arsenal z rzutu karnego po ręce Cristiano Romero od błędu Jorginho. I tutaj znów wracamy do tej kwestii grania u siebie. Nie chcę też tutaj zabrzmieć jak ktoś, kto przyczepił się jak rzep psiego ogona jednego tematu, natomiast to jest kolejne spotkanie domowe, gdzie Arsenal popełnia naprawdę karygodny błąd, gdy mówimy właśnie o, nawet nie mówię o wyprowadzeniu piłki, tylko o zarządzaniu spotkaniem, no bo czy to z Fulham, czy wcześniej z Southampton, to są mecze, które decydują prędzej czy później o tym, jak się kończy cały sezon. I tutaj Jorginho dwadzieścia siedem sekund po wznowieniu gry od środka przez Tottenham ma dużo czasu, ma dużo jak najbardziej przestrzeni, żeby podjąć dobrą decyzję, a podejmuje, prawdę mówiąc, decyzję, która jest naprawdę absurdalna. Nie wiem, co strzeliło do głowy Włochowi, pewnie tutaj, tak jak mówił Mikel Arteta, błędy są rzeczą ludzką, to jak najbardziej może się zdarzyć, natomiast nie zmienia to faktu, że jest to po prostu martwiące, że po pierwsze Arsenal nie wykorzystuje sytuacji, po drugie Arsenal dopuszcza do tak dużej liczby błędów, po prostu błędów, które prowadzą bezpośrednio do strzałów rywali. Mówiłem o tym już milion razy na moim kanale. Patrząc na statystyki w poprzednim sezonie żaden zespół nie doprowadził do takiej liczby strzałów rywali po własnych błędach w wyprowadzeniu piłki jak właśnie Arsenal i tutaj mam wrażenie, że znów powtarza się ten sam schemat. Czy to w meczu z Fulham, Padła tak bramka dla The Cottagers, czy to teraz na przykład właśnie w spotkaniu z Tottenhamem znów widzimy błąd Arsenalu, który skutkuje golem dla rywali, czyli w tym przypadku Tottenhamu. Prawie bym zapomniał, natomiast warto odnotować, już kończąc ten temat takiej powiedzmy mentalności killerów w Arsenalu, której po prostu nie ma w tym zespole, że bardzo wcześnie złapał kartkę Destiny Udogie, czyli młodziutki obrońca Tottenhamu, którego jak najbardziej możemy pochwalić za to spotkanie, bo radził sobie w skali powiedzmy dziewięćdziesięciu minut całkiem nieźle z Bukayo Saką. Natomiast faktem jest, że Anglik, no właśnie, przez pierwsze trzydzieści minut miał najwięcej kontaktów z piłką z całego zespołu Arsenalu i ze wszystkich piłkarzy na boisku, co pokazywało, jak bardzo mocno chce Arsenal wciągnąć Bukayo Sakę do swojej gry, że chce kierować swoje ataki tą prawą stroną. A później, a później tak naprawdę, kiedy Udogie złapał kartkę, nie było tam podwajania, nie było tam potrajania, nie było tam kombinacji na linii Odegaard, który zagrał swoją drogą no, bardzo słaby mecz, tylko sześćdziesiąt cztery procent celnych podań i po prostu nie było Norwega na boisku, nie było kombinacji właśnie między kapitanem Arsenalu a Saką, a White'em i tak dalej, i tak dalej. Mam wrażenie, że można było, krótko mówiąc, zrobić więcej, aby Udogie dostał drugie żółtko, no bo co by nie mówić, przeciwko Bukayo Sace to mogłoby się zdarzyć. Warto także odnotować spadek intensywności w drugiej połowie. To jest naturalne ze względu na to, z jaką energią grali piłkarze Mikela Artety bez piłki w pierwszej części spotkania, gdzie wymienili oni swoją drogą sto trzydzieści cztery podania, co jest piątym najniższym wynikiem, gdy mówimy o meczach domowych Arsenalu za kadencji Mikela Artety, co pokazuje, że mimo wszystko Tottenham także naprawdę miał bardzo dużo posiadania piłki właśnie w pierwszej części spotkania, nawet jeśli miał ją głównie tam, gdzie Arsenal chciał. Natomiast wracając do tematu właśnie spadku intensywności w drugiej połowie, tutaj jest to o tyle zrozumiałe, że zszedł z boiska Fabio Vieira, zszedł z boiska także Declan Rice, ale wciąż odnoszę wrażenie, że to było bardzo, ale to bardzo zauważalne, że Arsenal nagle jakby zupełnie oklapł z tej swojej kompaktowości, jakby więcej miejsca między liniami miał James Maddison. Zresztą tak jak w tym momencie widzicie, mniejszy procent wygranych pojedynków, mniej odbiorów, mniej ogólnie odzyskanych piłek, mniej przechwytów, mniej przechwytów na połowie rywala. Wiadomo, że te wszystkie metryki właśnie spadają ze względu na drobny uraz, czy to Declana Rice'a, czy Fabio Vieiry, bo obaj ci piłkarze zeszli z boiska, a bez piłki prezentowali się naprawdę bardzo dobrze w pierwszej części meczu. Nie zmienia to jednak faktu, że jest to coś, co może być po prostu w dłuższej perspektywie troszkę martwiące. I koniec końców także warto wspomnieć sobie tutaj o właśnie takiej powiedzmy kompaktowości. Byłem na meczu o tarczę wspólnoty i tam Manchester City dla mnie przynajmniej miał największe pozytywy do wyciągnięcia właśnie ze swojej gry w tym momencie, gdy był powiedzmy między fazą wysokiego pressingu w Arsenalu, a między przechodzeniem do niskiego bloku właśnie zespołu Mikela Artety. I dokładnie tak padł drugi gol dla The Gunners. Wiadomo, że głównie będzie nam się on kojarzył z tym, że objechany został bezczelnie Bukayo Saka przez Jamesa Maddisona. Naprawdę świetna akcja kreatora Tottenhamu. Nie zmienia to jednak faktu, że wcześniej on był zupełnie wyłączony z gry przez Declana Rice'a, a tak naprawdę Kiedy troszkę Tottenham wyszedł już spod tego pressingu Spurs, właśnie Maddison cofnął się dość głęboko po piłkę, bo tak naprawdę na swoją połowę i co? I posłał bardzo długie podanie do Dejana Kulusevskiego. Ten wystawił piłkę do centry Pape Matar Sarrowi, ten z kolei wrzucił źle albo po prostu nieodpowiednio, bo wydaje się, że za bramkę powinien kierować tę piłkę David Raya, ale zbił ją w boisko i tam właśnie doszło do tego, że James Maddison znów się pojawił, objechał Sakę i wystawił piłkę jak na srebrnej tacy Heung-minowi Sonowi. Mówię tutaj tylko o tym ze względu na to, że to jest taka moja obserwacja, że Arsenal akurat w tym elemencie ma pewne problemy, że tutaj nieodpowiednio szybko albo obniżają, albo właśnie w tym momencie są tacy dosyć mało zdecydowani piłkarze Mikela Artety, ale jestem pewien, że sztab Arsenalu już nad tym pracuje. Tak czy siak, dajcie mi znać, co wy myślicie o tym spotkaniu. Jak najbardziej jest dużo rzeczy, z których Arsenal mógłby być zadowolony, między innymi ten pressing w pierwszej połowie. No bo tak jak mówię, spokojnie można byłoby powiedzieć, że a co by było gdyby, gdyby Gabriel Jesus na przykład wykorzystał tę szansę na dwa zero, gdyby na przykład także Jorginho nie popełnił tego błędu. Warto odnotować fakt, że znów rzut rożny Arsenalu nie przyniósł bezpośrednio bramki, ale przyniósł sytuację strzelecką, po której został podyktowany rzut karny. Jeśli ktoś nie widział mojego filmu o rzutach rożnych Arsenalu, jak ten zespół się rozwinął właśnie pod tym kątem, jak najbardziej zachęcam do obejrzenia. A teraz dziękuję Wam bardzo za uwagę, czekam na Wasze opinie w komentarzach i do zobaczenia w kolejnych filmach. Siemano!